Cześć Wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Karolina i witam Was kolejny raz na kanale Świat Między Stronami. Co prawda po krótkiej przerwie, ale spokojnie, mam już kilka materiałów w zanadrzu, więc ruszam, tak? I jeśli będziecie słyszeć w moim głosie, czy to, że mówię przez nos, czy cokolwiek innego, to jestem właśnie w trakcie, a raczej bliżej już końca swojego przeziębienia, także już teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do TBR-u na jesień 2024. Z racji tego, że TBR na lato poszedł mi całkiem ok, ale to sobie podsumujemy wraz z końcem września we wrap-upie. Wtedy powiem, czy faktycznie ile i czego udało mi się przeczytać. Tutaj będziecie mieć jeden spoiler, czego nie udało mi się przeczytać, ale dlaczego zostawiłam sobie to właśnie na ten jesienny czas. A teraz przejdźmy już do tych książek, które właśnie tej jesieni zamierzam przeczytać. Książką, o której wspomniałam, że będzie to spoiler do nieprzeczytanych książek właśnie z tego TBR-u na lato. I chodzi o książkę Jessica Townsend Nevermoor, Przypadki Morrigan Crow. Dlaczego ja tej książki nie przeczytałam? Bo stwierdziłam, że chcę ją sobie właśnie zostawić na ten jesienny czas. Ona mi się kojarzy z Wednesday, ona mi się kojarzy właśnie z takim klimatem jesieni, właśnie tej szkoły magii, tego wszystkiego. Dlatego stwierdziłam, że właśnie jesień, być może końcówka września, początek października będzie idealnym czasem, żeby przeczytać właśnie tę lekturę. I to jest książka o właśnie Morrigan, która chyba dostaje magiczny dar. I to jest wszystko, co ja o tych książkach w sumie chciałam wiedzieć i nic więcej Wam nie powiem w tym temacie, bo ja to za każdym razem powtarzam. Zachwyciła się nimi Nikola z kanału doktor. Book, ona robiła reread tych książek całkiem niedawno zresztą, dlatego uważam, że tej jesieni na pewno przeczytam właśnie ten tytuł. Z wyrzutów, które już trochę czekają na swój czas, na swoje 5 minut na tym kanale, żeby opowiedzieć o nich i żeby w końcu je właściwie przeczytać, to książka V.E. Schwab, czyli Niewidzialne życie Addie LaRue. O tej książce było swego czasu bardzo głośno. Ona wyszła u nas w dwóch wydaniach. Jedno było to niebieskie z barwionymi na niebiesko brzegami i potem właśnie te wydanie bardziej minimalistyczne, bardziej chyba limitowane miało być, aczkolwiek one chyba oba trafiły normalnie do sprzedaży i wszystkie można kupić cały czas. Tę książkę przełożył dla nas oczywiście Maciej Studencki, czyli tłumacz, który tłumaczy większość książek V.E. Schwab dla właśnie wydawnictwa We Media czy wydawnictwa poznańskiego. I tutaj mamy historię dziewczyny, która ma na imię Adeline I zawiera pakt z diabłem. Ten faustowski pakt z diabłem, dlatego też musi żyć wiecznie i uciekać cały czas. Mam nadzieję, że ta książka mnie nie zawiedzie. Jestem właśnie ciekawa, jak ona wyjdzie w swoim wykonaniu, bo jeśli chodzi o pióro właśnie Wiktorii Schwab, to ja w jakiś sposób się zakochałam w tym, co ta autorka tworzy. Mam jeszcze serię do przeczytania. Widziałam, że wydawnictwo Zysk zapowiedziało kolejną książkę spod pióra tej autorki, więc cieszę się, że te książki pojawiają się na naszym rynku i że będzie po co sięgać. Także Niewidzialne życie Addie LaRue. Teraz coś bardziej klasycznego, coś, co również czeka na swój moment właśnie w moim czytelniczym życiu. To książka, którą kupiłam na którychś targach i bardzo mi na niej zależało, bo ona przez chwilę była niedostępna i to książka Gastona Leroux, Upiór opery. Klasyk gotycki, gotyckiej grozy właściwie. I jest to historia właśnie Erika, zdeformowanego, genialnego kompozytora żyjącego w podziemiach opery paryskiej, nieszczęśliwie zakochanego w młodej solistce Christine. I ja nie chcę wiedzieć więcej. Ja wiem, że ta książka cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród ludzi, zbiera naprawdę bardzo dobre opinie, mimo że no jest to już taki w sumie klasyk, to jest książka stosunkowo stara, ale liczę, że to będzie właśnie taka lektura, którą przeczytam bliżej powiedzmy końca października, bliżej Halloween, bliżej tego takiego spooky klimatu, żeby tak mocniej się wczuć, jeżeli już będzie padał taki stuprocentowy deszcz, gdzie przyjdą te długie, ciemne wieczory, żeby tak w 100% odpalić sobie świeczkę, poczuć ten klimat, poczuć to wszystko i tak wchłonąć tę lekturę, wejść w nią i zachwycić się nią tak w 100%. Następny tytuł to coś krótszego, jednotomówka, coś, co chciałam już kiedyś przeczytać, ale nie było mi dane, a wydaje mi się, że jest to książka, która też wpisze się właśnie w ten klimat wiedźm, czarownic, tego całego właśnie jesiennego tematu. I to jest książka Stacey Halls, Czarownica ze wzgórza, którą przełożyła dla nas Anna Żukowska-Maziarska dla wydawnictwa Świat Książki. Tej autorki jeszcze jedna książka jest dostępna na naszym rynku, ale nie przypomnę sobie za nic w świecie, jaki jest tytuł tamtej książki. Tutaj mamy historię dziejącą się w Anglii w 1612 roku, gdzie nasza bohaterka Fleetwood chce dać mężowi dziedzica, ale okazuje się, że ona może nie przeżyć narodzin dziecka i trafia na dziewczynę, która ma na imię Alice, która jest właśnie akuszerką, ale oprócz właśnie tego, że mają się tutaj spleść losy dwóch kobiet, dochodzi do tego szczypta magii.
Także Czarownica ze wzgórza, Anglia, procesy czarownic, to wszystko, co właśnie tam się dzieje, polowanie na czarownicę. Więc wydaje mi się, że to będzie też taka dosyć klimatyczna książka i mam nadzieję, że również tutaj przypadnie mi do gustu, bo okładka jest piękna, także liczę, że treść również jej dorówna. Książka, która już kiedyś też znalazła się na moim TBR-ze, niestety nadal jest nieprzeczytana. Ja mam wszystkie 4 tomy dostępne u siebie na półeczce i to jest książka autorstwa Debory Harkness, Księga Czarownic. Na podstawie tej książki jest serial. Dla nas przełożyli ją Paulina Braiter, Michał Jakuszewski, Grzegorz Komerski, Wojciech Pruchniewicz, Anna Reszka i Małgorzata Strzelec. I to jest książka o czarownicach, demonach, wampirach i całym właśnie tym świecie. Jest taka dosyć spora objętościowo, ale ja sobie w sumie wybrałam większość takich książek w ten TBR, no bo jesień jednak sprzyja właśnie czytaniu długich tytułów i jest to początek serii, więc no zacznę sobie coś kolejnego. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Ja co prawda odkładam ją trochę w czasie, chociaż bardzo chciałabym właśnie obejrzeć serial, który powstał na podstawie tej książki, porównać sobie właśnie te dwie rzeczy, te dwa twory, co tam bardziej mi się właśnie spodoba. No i sam klimat, no czarownice, demony, upiory, to wszystko, co właśnie w tym jesiennym klimacie dalej ma ze mną pozostać. Liczę, że się nie zawiodę i szybko sięgnę po przeczytaniu tej książki, jeżeli ona mi się faktycznie spodoba, po pozostałe części, które na tej mojej półce są. Kolejne dwie książki, które Wam tutaj pokażę i to już są w sumie ostatnie książki z tego TBR-u, to również książki z wydawnictwa MAG. I pierwszą z nich jest książka Brandona Sandersona, Yumi i Malarz Koszmarów, które zilustrowała dla nas Alina Chen i tę książkę przełożyła dla nas Anna Studniarek. I to jest książka z tych Secret Project właśnie Brandona Sandersona. Ona jest pięknie ilustrowana. Pokażę Wam tylko taki o fragmencik. Ja o tej książce nie wiem totalnie nic. Ale wiem, że jednych zachwyca, innych wręcz nie. Ona zbiera czasami bardzo skrajne opinie, ale to będzie moje pierwsze spotkanie z Sandersonem, chociaż chciałam zacząć właściwie od książek z tej serii, tam gdzie jest Bohater Wieków. Kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, jaki jest tam pierwszy tom. Z Mgły Zrodzony, tak. Chciałam zacząć od Z Mgły Zrodzonego, ale wydaje mi się, że Yumi i Malarz Koszmarów pójdzie na pierwszy ogień, bo ostatnio mocno wsiąknęłam w YouTube'a zagranicznego, w YouTube'a amerykańskiego, w BookTube'a właściwie i tamte treści. I dużo osób się właśnie zachwycało tą książką, dlatego chcę właśnie spróbować. I koszmary, to wszystko, co się może wyśnić człowiekowi, to, co mógł tutaj stworzyć Sanderson, wydaje mi się też być odpowiadające klimatem właśnie dla tej aury, która zbliża się do nas tej jesieni. I ostatnim tytułem, który tutaj mam, to książka od autorki, którą na swój sposób Bardzo polubiłam za pióro i to były książki Leigh Bardugo. Leigh Bardugo, które przeczytałam w sumie trylogię Grisha po angielsku, przeczytałam później Królestwo Kanciarzy i Szóstkę Wron, w których się zakochałam. No ale trzeba iść dalej, trzeba iść dalej z tą autorką. Ja jestem ciekawa, co ona jeszcze może stworzyć. I mam tutaj Dziewiąty Dom. I to jest książka, wokół której też pojawiły się różne opinie. I Dziewiąty Dom zostało przełożone przez Małgorzatę Strzelec właśnie dla wydawnictwa MAK. I z tego, co kojarzę, ta książka ma być trochę w duchu właśnie Tajne Stowarzyszenia parają się zakazaną magią. Ma być w takim duchu Dark Academia, coś takiego. I też właśnie ją widziałam na zagranicznym booktubie. Jedna właśnie z dziewczyn przypomniała mi o tej książce. Tam wysłuchałam takiej mega obszernej opinii, w której ona się zachwycała i bardzo szybko sięgnęła po drugi tom, który ja też mam na półce, więc jeżeli ta książka faktycznie mi się spodoba, to wejdę sobie w ten świat dalej. I mam nadzieję, że i tutaj Leigh Bardugo mnie nie zawiedzie. No i cóż, to by było na tyle. Pokazałam Wam 6 nowych książek i jedną Morrigan Crow, która przechodzi ze mną z poprzedniego TBR-u do tego, czyli w sumie 7 tytułów. Ja zostawiam sobie tutaj przestrzeń na ten jesienny czas, żeby ewentualnie coś sobie do tego TBR-u dobrać, ale z racji, że listopad jest miesiącem literatury non-fiction, no to ja wtedy zamierzam też trochę bardziej skupić się właśnie na literaturze faktu, na reportażach, na tym, co mam na tej swojej półeczce nieprzeczytanych dotychczas. No i być może jeszcze nie wiem, jak to się wszystko tutaj rozegra na akcji Listopad na faktach, o ile znajdę na to czas i przestrzeń. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy już rozplanowaliście sobie TBR na jesień, z jakimi książkami zamierzacie ją spędzić. Być może któryś z tych tytułów znalazł się również na Waszych listach i może byśmy sobie zrobili jakiś buddy reading albo coś w ten deseń. Zapraszam Was do sekcji komentarzy, ja sobie to bardzo chętnie poczytam. Tymczasem trzymajcie się przede wszystkim zdrowo, dbajcie o siebie, uważajcie, bo Polska na ten moment znalazła się w dosyć krytycznej sytuacji, jeśli chodzi o właśnie te dolne województwa i powodzie, które teraz panują. Jeśli jesteście gdzieś tam w okolicach, to naprawdę uważajcie na siebie, dbajcie o siebie. Jeżeli potrzebujecie pomocy, nie bójcie się o nią zwrócić, bo każdy z nas mógł znaleźć się w takiej sytuacji. No i cóż, z mojej strony to by było na tyle. Do usłyszenia niebawem. Cześć!